Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj w nieco innej scenerii. To będzie pierwszy film tego typu na moim kanale. Mam nadzieję, że przyjmiecie go ciepło, że Wam się spodoba, bo uwierzcie mi, będę robić co tylko mogę, żeby ten film wyszedł fajnie. Mam nadzieję, że tutaj po mojej łazience nie bije się za bardzo echo i że nie będzie to przeszkadzać, wiecie, Wam w odbiorze. Dzisiaj będziemy testować dla mnie totalną nowość. Jakiś czas temu odezwała się do mnie marka Tints of Nature. Jest to brytyjska marka produkująca farby do włosów. Z zapytaniem, czy nie chciałabym właśnie przetestować ich naturalnych farb, a że ja byłam właśnie na etapie szukania czegoś naturalnego do koloryzacji moich włosów, no to oczywiście z wielką przyjemnością stwierdziłam, że dla Was taką farbę przetestuję. Ja jeszcze powiem Wam szczerze, do hennowania chyba nie dorosłam, w sensie jakoś się nie umiem przekonać, więc stwierdziłam, że najpierw sobie zacznę od naturalnych farb do włosów. Mój kolor to jest 4N, średni, naturalny brąz. Mam nadzieję, że będzie dosyć zbliżony do mojego naturalnego koloru. I pewnie się też zdziwicie, dlaczego mam mokre włosy, przecież farby do włosów nakłada się na włosy suche. Otóż, moi drodzy, w zestawie do tej farby była dołączona saszetka 10 ml szamponu oczyszczającego, który ma przygotować nasze włosy właśnie do koloryzacji. Więc ja, żeby ten filmik nie trwał długo, już sobie te moje włosy umyłam tym szamponem. Powiem Wam, że ten szampon ma fajną konsystencję, taką jakby miodu. Jest prawie bezzapachowy, dosłownie zapach jest minimalnie wyczuwalny, co dla mnie jest olbrzymim plusem, bo ja nie lubię mocno perfumowanych kosmetyków. Niby pojemność 10 ml, ale tworzy się na głowie tak nieziemska, intensywna i gęsta piana, taka wręcz kremowa, że myślę, że ta saszetka do długich włosów też spokojnie się sprawdzi, więc umyłam sobie włosy właśnie tym szamponem. A w zestawie, moi drodzy, do tej farby mamy jeszcze oczywiście naszą farbę, czyli emulsję rozwijającą i żel koloryzujący. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. O, jeden produkt, drugi produkt. Będziemy je oczywiście ze sobą mieszać i powstanie nam z tego farba. No tutaj Ameryki nie odkryłam, każdy dobrze wie. W zestawie mamy również oczywiście rękawiczki, ale co też mnie zdziwiło, mamy też czepek ochronny, który musimy nałożyć na głowę w trakcie koloryzacji. Więc saszetki dwie właśnie z rękawiczkami i z czepkiem. Oczywiście instrukcja obsługi i po koloryzacji mamy jeszcze dwie takie saszetki, czyli szampon i odżywka. Są to produkty podobno, które wygrały jakiś konkurs. Nie mam pojęcia, o co chodzi, bo tutaj żadnych informacji więcej nie ma, ale można sprawdzić to oczywiście na ich stronie internetowej. Wszystkie linki będziecie mieć w opisie pod filmem. Więc tak wygląda zawartość opakowania. Dlaczego skusiłam się akurat na podjęcie współpracy z tą marką i wybranie tej farby?
Dlatego, że przede wszystkim jest to farba naturalna w 95%. Na dodatek mamy tutaj ponad 75% składników organicznych, takich certyfikowanych. Tutaj z jednej strony farby macie całą listę, między innymi jest aloes, pomarańcza, grapefruit, co tutaj dalej, masło shea, jojoba i tak dalej, jojoba, czytajcie jak wolicie. W każdym razie właśnie ponad 75% certyfikowanych organicznych składników. Firma żadnego swojego kosmetyku nie testuje na zwierzętach, więc to też dla mnie było istotne. Dodatkowo ma świetnie się ta farba sprawdzić na włosach naturalnych, farbowanych i ma świetnie kryć siwe włosy. No u mnie się coś już ostatnio pojawiło, więc dobrze by było to przykryć. Nie mamy oczywiście parabenów, amoniaku, glutenu, formaldehydu, SLS-ów i tak dalej, silikonów, olei mineralnych. Naprawdę lista składników, których ta farba nie ma, też jest bardzo długa, więc to też mnie przekonało. I dostałam też taką informację, że farba ma się świetnie sprawdzić właśnie dla mamy, z tego względu, że się bardzo szybko aplikuje, ma nie ściekać, dlatego mam białą koszulkę, mam nadzieję, że się z nią nic nie stanie, a przy okazji będziemy mogli sprawdzić, czy rzeczywiście ta farba się fajnie trzyma i nie cieknie. Więc skuszona tyloma pozytywnymi informacjami postanowiłam, że farbę przetestuję. Włosy mam właśnie umyte tym szamponem, zabieramy się za mieszaniem naszego żelu koloryzującego i tego Color Fixa. Wlewamy jeden produkt do drugiego. Tutaj się nie bawimy w żadne miseczki, nic z tych rzeczy, więc to też jest wielki, moi drodzy, plus. Więc ja sobie wszystko tutaj ładnie ze sobą teraz pomieszam. Jeśli chodzi o moje farbowanie, to jest to takie typowo farbowanie domowe. Ja nie jestem fryzjerką, ja nie będę tego <laughs> robić wiadomo jak profesjonalnie, więc mam nadzieję, że tutaj wszystkie dziewczyny, które farbują włosy w domu, mimo wszystko podpatrzą może technikę, a przynajmniej te, które nie są fryzjerkami, nie będą na mnie krzyczeć. U mnie musi być szybko, prosto. Wiem, że robię to nieprofesjonalnie, ale tak jak mówię, robię to na swoje tylko potrzeby, nie farbuję nikomu innemu włosów. No i musi być przede wszystkim u mnie szybko, bo przy dziecku różnie bywa. Ok, zakręciłam, mieszamy dwa produkty. Aplikować będę z tego opakowania na głowę i rozcierać będę dłońmi. Według instrukcji można też oczywiście pomagać sobie grzebieniem, jak wolicie. Ja oczywiście instrukcję obsługi już przeczytałam, więc tutaj, mimo że dołączona jest do opakowania, ja już jej kolejny raz czytać nie będę, bo dobrze wiem, co mam zrobić, więc będę tradycyjnie po prostu rękami sobie ją rozcierać na całej głowie i zobaczymy, jaki będzie efekt. Jestem bardzo, powiem Wam szczerze, ciekawa, podekscytowana. No i jest to mój pierwszy kontakt z naturalną farbą, więc tym bardziej się cieszę. Zabezpieczam zegarek, żeby mi nigdzie nie chlapło. Tak jak mówię, ja ryzykuję troszeczkę, mając dzisiaj białą koszulkę, ale z drugiej strony to jest taka koszulka, wiecie, po domu, jak się coś z nią stanie, to nie będzie szkoda, ale z drugiej strony <laughs> jestem właśnie bardzo, bardzo ciekawa, czy tak po prostu farba będzie się ładnie trzymać i nie będzie kapać.
No i otwieram opakowanie i aplikuję od razu na włosy. Oczywiście to nie jest moje pierwsze farbowanie włosów w domu. Ja już przeżyłam to wielokrotnie, już bardzo dobrze wiem, jaka metoda jest dla mnie właśnie najlepsza, jak to robić. Więc tak jak mówię, jeżeli jesteście profesjonalnymi fryzjerkami, to albo nie patrzcie na to, co robię, albo nie komentujcie, że robię źle, bo po prostu to jest na moje potrzeby.
Oh, I'm slipping away.
Powiem Wam, że mam wrażenie, że ta farba ma taki delikatny, jakby mineralno-ziołowy zapach, ale bardzo delikatny. Powiem Wam, że naprawdę bardzo ładny, przyjemny jest ten zapach, więc farbowanie myślę, że dla wielu osób, które mają taki, wiecie, czuły węch, będzie przyjemnością. Jeżeli się gdzieś wybrudzę, tak jak na przykład tutaj, zaraz sobie to wszystko domyję, więc nie ma problemu.
So don't let me go, nah, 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 nah. I'm all up in that love haze. So where do we go now, now? Just let me know that I am safe here in your arms. I wanna.
Farba, kochani, nałożona. Powiem Wam, że naprawdę nałożyłam jej bardzo dużo, bo sporo tej farby było w opakowaniu, więc myślę, że do długich włosów też spokojnie, może nie do bardzo długich, ale do takiej średniej długości gdzieś za ramiona spokojnie też Wam wystarczy. Ja ściągam rękawiczki i teraz postaram się umiejętnie, nie brudząc się, nałożyć sobie czepek. I według instrukcji farbę pozostawiamy na głowie przez 40 minut. Później spłukujemy, a na sam koniec właśnie myjemy głowę szamponem dołączonym i odżywką. No i zobaczymy efekt. Czepek jest śmieszny, coś takiego. Myślałam, że będzie trochę inaczej wyglądać. Okej, myślałam, że z jakąś gumką będzie, ale to jest taka po prostu siateczka, więc umiejętnie nakładam, żeby się nie wybrudzić. No. Tak. Jeszcze zanim go tak porządnie nałożę, trochę się wyczyszczę, bo jestem brudna. Może wiecie co? Zapnę go sobie nawet gumką, żeby mi tam nigdzie nie machał. Koszulka, moi drodzy, oprócz tego, że mi kilka włosów wypadło, w ogóle nie jest brudna. Ani z przodu. Nie wiem, jak wam się pokazać. O, z przodu, z tyłu nic nie ściekło, więc wielki plus, że się nie wybrudziłam. Umywalka widzę, że też w całości. Dobra, zepnę sobie tą końcóweczkę tego czepka, żeby mi się to wszystko dobrze trzymało. I widzimy się, kochani, za 40 minut. Ja tą farbę podtrzymam na głowie, potem oczywiście umyję szamponem i odżywką i zobaczymy się tuż po koloryzacji, a potem razem wysuszymy sobie włosy i zobaczymy, jak one wyglądają już po wymodelowaniu i po wysuszeniu. Włosy umyte, teraz chwila prawdy. Widziałam przez czepek, że bardzo ładny kolor wyszedł.
Uuu. I powiem Wam, pierwszy raz nie mam włosów ewidentnie czarnych, bo po tych wszystkich brązowych farbach, nawet jak wybieram jakiś właśnie średni brąz, zawsze włosy są mega czarne do pierwszych kilku umyć. Natomiast tu ten kolor się wydaje być ładny brązowy. Rzeczywiście ciemniejszy niż średni brąz, jak powinien być, ale to logiczne, że to się jeszcze wypłucze, ale nie są czarne, więc no, nie wiem, jak Wy to widzicie w kamerze, ale bardzo, bardzo mi się ten kolor podoba. Trochę jeszcze muszę się tutaj domyć, bo mam jakąś taką ciemniejszą poświatę. I delikatnie mi się ucho zafarbowało, ale delikatnie. Myślałam, że będzie gorzej, bo miałam całkiem sporo tej farby na uchu. O, to ucho wygląda zdecydowanie lepiej. No powiem Wam, że kolor jest ładny. I jakbyście pytały, co będę teraz robić z włosami, to będę je suszyć tak jak zawsze. Nie robię nic specjalnego, żadnych tutaj innych dziwnych rzeczy pod test. Tylko po prostu będę suszyć tak jak zawsze. Ja używam, moi drodzy, lokówko suszarki marki Babyliss. Ja ją kupiłam w tamtym roku, zanim urodził się Nikos, bo chciałam coś, co mi ułatwi po prostu układanie moich włosów. Chciałam je modelować i suszyć jednocześnie i pomyślałam sobie, że taka lokówka suszarka to będzie świetne rozwiązanie. Jak miałam bardzo krótkie włosy, musiałam z niej na ten czas zrezygnować, ale że już całkiem fajnie odrosłem, to teraz znowu chyba 2 czy 3 miesiące temu do niej wróciłam i świetnie mi się sprawdza. I dzisiaj też bez żadnych dodatkowych właśnie już produktów po prostu wysuszę i wystylizuję włosy na tą lokówkę suszarkę. I jeszcze jedno słowo o tych dwóch produktach, które były dołączone, czyli szampon i odżywka. Szampon miał taką bardzo ciekawą konsystencję, bo to był tak jakby żelowy olejek, więc bardzo przyjemna konsystencja. Natomiast odżywka mnie zachwyciła pod takim względem, że nigdy takiej konsystencji nie testowałam, bo to było coś tak jakby troszkę rzadszy, może nie rzadszy, ale taki bardziej miękki w konsystencji olej kokosowy i jak nakładało się tą odżywkę na głowę, to tak jakbyście tylko miały wilgotne włosy, właśnie tak jakby z delikatnym olejkiem, coś takiego. Nie była to taka typowo kremowa, taka gęsta, budyniowa maska, tylko właśnie taki jakby bardziej miękki olej kokosowy. No bardzo ciekawa jest ta konsystencja. Dopóki nie przetestujecie, to pewnie nie będziecie wiedzieć dokładnie, o co mi chodzi, ale tak to mogę opisać. Taki bardziej miękki olej kokosowy, a na włosach po prostu uczucie, jakby włosy były tylko mokre i delikatnie nałożony na nie olejek. Włosy w ogóle są bardzo, bardzo miękkie. Zobaczymy jak po wysuszeniu. Jestem też ciekawa, jak ten kolor po wysuszeniu będzie wyglądać, więc zabieram się za suszenie i się przekonamy.
Stay, stay. I'm slipping away. So don't let me go now. Your love is exceptional.
It fills me up.
Przychodzę, kochani, Wam się pokazać w świetle dziennym, jak ten kolor wygląda. Mam czerwone <laughs> uszy. Musicie mi wybaczyć, ale powiem Wam, że bardzo mi się ten kolor podoba. Jeszcze jest ciemniejszy, logiczny, wypłukcze się, ale powiem Wam, że dla mnie to jest olbrzymi plus, że nie mam czarnych włosów, a testowałam już, uwierzcie mi, jako brunetka mnóstwo brązowych farb i zawsze kolor wychodził na początku czarny. Ja się w takim kolorze po pierwsze czułam bardzo staro, a po drugie przy mojej bladej karnacji wyglądałam po prostu bardzo trupio, więc plus jest taki, że kolor rzeczywiście wyszedł brązowy, a nie czarny. W ogóle powiem Wam, że włosy mam niesamowicie miękkie. Bardzo dużo farb daje efekt miękkości po farbowaniu, natomiast powiem Wam, że aż tak miękkich włosów to chyba nie miałam po żadnej farbie. Naprawdę bardzo tak się łatwo, gładko przeczesują. W ogóle mam wrażenie, że są świeże od fryzjera, bo są takie lekkie. Nie wiem, czy też widzicie, że są bardzo mocno uniesione od nasady. Na pewno wielkim plusem jest też to, że używam tej wody z trawy cytrynowej, która właśnie jakby sprawia, że moje włosy się przetłuszczają wolniej i też są bardziej odbite od nasady właśnie po myciu. Natomiast no tutaj jest po prostu szaleństwo, mam burzę włosów, kolor naprawdę bardzo, bardzo ładny, bardzo mi się podoba, więc ja jestem z tej koloryzacji naprawdę bardzo zadowolona. Przepraszam, że cały czas patrzę w podgląd, ale naprawdę nie potrafię się napatrzeć na moje włosy. Czekajcie, zróbmy sobie bardziej teraz naturalny przedziałek. Chociaż nie wiem, czy tak jedną ręką mi się uda teraz. O, no powiedzmy, powiedzmy. O, jeszcze mam z tyłu troszkę wilgotne włosy, ale naprawdę powiem Wam, że mam wrażenie, jakbym miała włosów o wiele, o wiele więcej, a tak naprawdę mam włosy cienkie i dosyć mało, więc no bardzo ładnie udało mi się po tej farbie te włosy wystylizować, były bardzo miękkie, gładkie, fajnie są właśnie odbite od nasady. I nie powiedziałam Wam chyba na początku tego filmu jeszcze tego, że ta farba podobno ma pielęgnować włosy i powiem Wam, że coś w tym jest, bo naprawdę moje włosy są bardzo ładnie wygładzone, ale będę też obserwować tą farbę, jak się zacznie wypłukiwać i dam Wam znać na pewno we vlogach za jakiś czas właśnie, co sądzę o tej pielęgnacji, czy rzeczywiście ta farba pielęgnuje, czy jest z moimi włosami coś lepiej, no i będziecie widzieć, jak ten kolor się wypłukuje, więc jak na razie moje pierwsze wrażenie, jeśli chodzi o markę Tints of Nature, jestem niesamowicie zadowolona, naprawdę kolor mi się bardzo, bardzo podoba. Dajcie znać, czy znacie tą firmę, czy testowałyście już farby naturalne, czy może macie jakieś swoje ulubione, które mogłybyście polecić. Mam nadzieję, że tutaj żadna z fryzjerek nie spadła z krzesła, widząc moje wyczyny, jak ja farbuję włosy, ale jak widzicie, da się uzyskać domowymi metodami fajny kolor, nie trzeba wcale być profesjonalistą, wystarczy troszeczkę uważać, żeby sobie nie zrobić krzywdy i myślę, że jest całkiem, całkiem spoko. Ja idę ogarnąć tą moją grzywę, trochę się poczesać. Na dzisiaj się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Dajcie koniecznie znać oczywiście w komentarzach, co sądzicie, bo jestem niesamowicie ciekawa. No i widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, ściskam, buziaki, pa pa.